Kolejna atrakcja w Szklarskiej Porębie to skały na wzgórzu Sowiniec, które ma wysokość równą 675 metrów nad poziom morza. To są tak zwane skały sowie. Tam jest jakiś szlak, spróbujemy nim pójść. Jak na razie filmuję z tej strony. Niektóre z tych skał osiągają nawet wysokość rzędu 10 metrów. Prowadzi do nich, do tych skał szlak niebieski. Można sobie dojść. Sowie skały, proszę bardzo. Teraz pójdziemy tamtym szlakiem, zobaczyć, co tam jest, może będzie lepszy widok. Tutaj mamy od tej strony te sowie skały. Od tyłu znaczy się. Prowadzi tutaj jakaś nieoznakowana ścieżka. Ustawię się nie pod światło.
O. Tutaj mamy kolejne przy tej nieoznakowanej ścieżce. Kolejne skały. Sowie, to raczej zaliczone jest do sowich skał. Nie wiem czemu, skąd ta nazwa się wzięła. O, i tu mamy takie już kończące się. Niżej schodzi ta nieoznakowana ścieżka. I jedziemy do następnej atrakcji.